Do trzech razy sztuka, choć u mnie schodzi na raz. Prawdziwość w moich wersach nie dla głupich, a dla was. Każdy ma swoje powody, dla których nie chodzi spać. Chcę kupić mamie dom, zanim pokryje mnie piach. Jebać życie bogatym, żeby umrzeć biednym. Jebać bycie pijanym, żeby umrzeć trzeźwym. sześćdziesiąt koła na nadgarstku bez reszty. I to wszystko chcą przejąć te wiedźmy. Jebać życie bogatym, żeby umrzeć biednym. Jebać bycie pijanym, żeby umrzeć trzeźwym. sześćdziesiąt koła na nadgarstku bez reszty. I to wszystko chcą przejąć te wiedźmy. Czuję się, jakby fałsz w ludziach to był mój udział. Zachowujesz inaczej się, kiedy przychodzi suma. Mój świat upadł, mój świat upadł. Przez ostatnie dwa lata on jest wiecznie w gruzach. Mówią, że potrzebny detoks mi, tego nie słucham. Następna z platynowych płyt leży na ciuchach. Rozmawiamy nocą, wracając z trasy w furach. Po ciężkich nocach w tych klubach. Do trzech razy sztuka, choć u mnie schodzi na raz. Prawdziwość w moich wersach nie dla głupich, a dla was. Każdy ma swoje powody, dla których nie chodzi spać. Chcę kupić mamie dom, zanim pokryje mnie piach. Jebać życie bogatym, żeby umrzeć biednym. Jebać bycie pijanym, żeby umrzeć trzeźwym. sześćdziesiąt koła na nadgarstku bez reszty. I to wszystko chcą przejąć te wiedźmy. Jebać życie bogatym, żeby umrzeć biednym. Jebać bycie pijanym, żeby umrzeć trzeźwym. sześćdziesiąt koła na nadgarstku bez reszty. I to wszystko chcą przejąć te wiedźmy.